Cześć, witajcie! A w tym materiale pokażę Wam, jak odblokować telefon w momencie, gdy zapomnimy naszego hasła. Niestety może zdarzyć się tak, że zapomnimy naszego hasła do telefonu. Na szczęście nie zdarza się to aż tak często. Natomiast jeśli mamy ten problem, śpieszę z pomocą i pokażę Wam prosty, ale bardzo skuteczny sposób na odblokowanie naszego telefonu, tak abyśmy mieli dostęp do niego, który jest skuteczny i może zrobić to każdy. Przede wszystkim, jeśli nie pamiętacie hasła, PIN-u bądź wzoru do Waszego telefonu, nic straconego. Aby odzyskać dostęp do naszego telefonu, musimy wyłączyć nasze urządzenie. Możemy to z powodzeniem zrobić, nawet gdy nie znamy hasła. Następnym krokiem będzie jednoczesne przytrzymanie przycisku Power i przycisku do zwiększania głośności. Bardzo ważną sprawą jest to, aby przytrzymać te oba przyciski do momentu, aż na ekranie naszego telefonu pojawi się ekran trybu awaryjnego. Jeśli już do niego się dostaliśmy, możemy sterować oprogramowaniu awaryjnym opcjami poprzez przyciskanie klawiszów do regulacji głośności. Schodzimy na sam dół i wybieramy opcję Reboot oraz zatwierdzamy ten wybór poprzez kliknięcie przycisku Power. Następnie musimy odczekać około 30 sekund, aż nasz telefon usunie swoje dane związane z hasłem i otworzy nam się ponownie konfigurator naszego telefonu. Teraz pozostaje nam szybkie i wstępne skonfigurowanie naszego telefonu oraz ustawienie na nowo naszego nowego hasła. I teraz, jak widzicie na moim przykładzie, udało mi się przywrócić dostęp do mojego telefonu i teraz mam do niego pełen dostęp. Ok, i to tyle, jeśli chodzi o ten materiał. Mam nadzieję, że pomogłem Wam dostać się do Waszego telefonu bez użycia hasła. Jeśli film był Wam pomocny, zostawcie pod nim łapkę w górę, a także subskrybujcie mój kanał, aby nie przegapić ciekawych oraz istotnych materiałów. Na dziś to tyle, dzięki i do usłyszenia w kolejnych materiałach.